Szanowni Państwo, zaraz pokażę coś, co naprawdę może szokować wszystkich, szokować tych ludzi w Polsce, wszystkich naokoło i wszystkich ludzi w Wielkiej Brytanii, Polaków w Wielkiej Brytanii, Polaków w Polsce. Szanowni Państwo, pokażę za, zaraz szokujące rzeczy, w które ludzie ym, ym, wierzący w zakłamany rynek nieruchomości w Polsce nie są w stanie uwierzyć i nie są w stanie tego przełamać, więc dlatego w Polsce mamy wielki, gigantyczny problem. Szanowni Państwo, pokażę teraz ceny nieruchomości w Sheffield, bardzo takim dużym mieście. I proszę bardzo, szanowni Państwo, w Sheffield, w Wielkiej Brytanii można kupić całe domy, piękne, ładne domy. To są ładne domy. Szanowni Państwo, to są piękne, ładne domy, wolno stojące, nie tarasowe, nie bliźniaki, tylko piękne, ładne, szanowni Państwo, wolno stojące domy z co najmniej, popatrzmy tutaj, ta ma trzy sypialnie, z co najmniej trzema sypialniami. Popatrzmy, trzy sypialnie, szanowni Państwo, trzy sypialnie i popatrzmy, jakie to jest tanie w porównaniu do tego, co się nam w Polsce próbuje sprzedać. Szanowni Państwo, to jest po dwieście trzydzieści tysięcy funtów, tak? To jest po milion sto tysięcy złotych, tak? I teraz jest pytanie, czy to jest dużo, czy to jest mało. No, szanowni Państwo, w porównaniu do tych cen, jakie mają Polacy w Polsce, to to jest mało. To to jest, szanowni Państwo, mało. Ok? Bo jeżeli wejdziemy sobie tutaj na dobry ruch C O U K i weźmiemy sobie tutaj, szanowni Państwo, kalkulator kredytu hipotecznego. I tutaj mamy kalkulator kredytu hipotecznego, szanowni Państwo. I sobie weźmiemy i zobaczymy, ile Brytyjczyka czy Polaka mieszkającego w Wielkiej Brytanii kosztuje kupno nieruchomości tam, to no, no zwariujecie zaraz. I to jest, szanowni Państwo, i to pokazuje prawdę o tym, co się dzieje w Polsce, jaka jest tragedia w Polsce, bo w Polsce mamy obecnie tragedię nieruchomościową. I proszę bardzo, ja pokazywałem ostatnio, szanowni Państwo, tu mamy całe domy Sheffield. To jest miasto wielkości Gdańska, może troszeczkę bardziej, bardziej ludne. Ale patrzcie, całe domeczki, ładne, piękne domeczki. Patrzcie, ładne, piękne domeczki, to są piękne domeczki, no. To są bardzo, nie są jakieś rudery, wiecie, wiktoriańskie, to są bardzo ładne domy. Proszę bardzo. Yy, I to, yy, proszę, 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 prawda, dwieście trzydzieści pięć tysięcy, dwieście trzydzieści pięć tysięcy, dwieście czterdzieści tysięcy. Bardzo ładne, szanowni Państwo, domy. Bardzo ładne domy wolno stojące. Specjalnie biorę takie najdroższe, bo wolno stojące są bardzo drogie, tak? Znaczy są droższe niż oczywiście, wiecie, tutaj na przykład popatrzcie, dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy za, patrzcie, jaki macie tutaj yy, ładny dom w ogóle, słuchajcie, dwieście czterdzieści, bardzo ładny dom, popatrzcie, dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt funtów, popatrzcie, jaki ładny dom, ładny, zadbany, prawda?
Wiecie, i o co w tym wszystkim chodzi? O to chodzi, szanowni państwo, że yy, Polakom się wmawia, że mamy dobrą sytuację jakkolwiek dzisiaj, a w rzeczywistości w Polsce jest tak tragiczna sytuacja, to ciągle tłumaczę. Funt brytyjski się zapada. Ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii stoją od czterech lat, ale wcześniej zostały napompowane zerowym kredytem, prawda? Z oprocentowaniem obciętym do zero w roku dwa tysiące dwudziestym i drukarką pieniędzy, tak? Ale od dwa tysiące dwudziestego drugiego ceny nieruchomości stoją, bo one się zapadły po dwa tysiące dwudziestym drugim i teraz tak stoją. No i patrzcie, takie piękne, ładne mieszkania, domy, wolno stojące, proszę bardzo, dwie, dwieście, zobaczmy, ta one były tam po ile? Po dwieście trzydzieści niektóre były piękne, prawda? dwieście trzydzieści, szanowni państwo, sprawdzimy sobie, ile będzie wynosił, tam kredyty są na cztery i pół procent dzisiaj, mniej więcej. No i zobaczmy, ile, szanowni państwo, rata wynosi na takie domy. tysiąc sto sześćdziesiąt pięć funtów. tysiąc sto sześćdziesiąt pięć funtów. I to jest właśnie ta różnica, szanowni państwo, że w Wielkiej Brytanii za sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent płacy minimalnej w Sheffield, to jest sześćdziesiąt procent płacy minimalnej, szanowni państwo, za sześćdziesiąt procent płacy minimalnej, szanowni państwo, w, w, w Sheffield, tak, kupisz sobie w do, wolno stojący dom. Proszę bardzo, wolno stojący. Wiecie, mógłbym patrzeć i to jeszcze ładne te domki są. One są ładne, to są bardzo ładne domy. Yy, wiecie, bo mógłbym sprawdzić, szanowni państwo, bo mógłbym sprawdzić przecież yy, te, te tańsze, prawda, czyli bliźniaki albo te takie tarasowe, tak? No i proszę bardzo, co to oznacza? To oznacza, szanowni państwo, że w Wielkiej Brytanii, w dosyć stosownym mieście Sheffield, tak, yy, za minimalne wynagrodzenie opłacimy ratę kredytu przy stuprocentowym kredycie. Wiadomo, że trzeba tam wpłacić pięć czy dziesięć procent, ale patrzymy na sto procent, żeby dobrze się liczyło. Żeby dobrze się liczyło. Zawsze pr-, sprawdzamy na sto procent, żeby się dobrze liczyło, żeby było prawdziwe porównanie. Dlatego kredyty zawsze pokazuję tak, jakby ile by wynosiła rata, jak jest sto procent. Nie słuchajcie in-, nie słuchajcie małych chłoptasi i małych dziewczynek, którzy wam mówią inaczej. Sprawdzajcie, ile by wynosił sto procent kredytu i to jest prawdziwa, y, p-, y, prawdziwy barometr tego, ile będziecie płacić. I razem, y, ile będziecie płacić razem z, y, ubezpieczeniami, ile razy będziecie płacić razem z ogrzewaniem i ze światłem, tak? Czyli w Sheffield, szanowni państwo, z, y, kupimy nieruchomość. Kupimy nieruchomość już, szanowni państwo, za dwieście pięćdziesiąt pięć i to nie są żadne shared ownershipy czy coś takiego, prawda? To nie są żadne shared ownershipy, szanowni państwo. To nie są ża-, ża-, żadne shared ownership, bo tutaj by było z przodu napisane shared ownership. Ale nie będę wchodził w każdy z nich. Yy, taka jest, szanowni państwo, rzeczywistość. A w Polsce? Proszę bardzo, tak? Więc, szanowni państwo, naprawdę można bardzo fajnie zamieszkać dalej w Wielkiej Brytanii, bardzo tanio kupić. To, co dzie-, się dzieje w Polsce, jest niewyobrażalne.
Yy, Ja już dawno powiedziałem, że w Polsce mamy ceny londyńskie w znacznej części Polski, w reszcie yy, części Polski mamy ceny brytyjskie. No i jest jakaś część Polski, gdzie mamy ceny normalne, takie jakby powiedziałbym polskie, ale i tak są skrajnie wysokie i nie odpowiadają swoją ceną i oprocentowaniem kredytów do stosunków, szanowni państwo, zarobkowych Polaków. Tak? Robiłem, szanowni państwo, pokazywałem, że w, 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 pokazywałem Przymorze, Przymorze ostatnio na Zaspie jest w sumie prawie że podobnie, trochę taniej, ale pokazywałem, że osiemdziesięciometrowe mieszkanie na Przymorzu w Gdańsku to jest minimum milion siedemset tysięcy złotych, były trzy takie nieruchomości, reszta była po dwa, cztery były po dwa czy pięć, a reszta po tam dwa i pół miliona, prawda? Yy, tylko że w Polsce zarabia się trzy tysiące pięćset złotych minimalna, trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt, a w Wielkiej Brytanii się zarabia dalej osiem dziewięć, prawda? Yy, I kredyty są ciupkę tańsze obecnie, tak? I lepiej rekredytowalne i tak dalej. Tylko że widzicie, w Sheffield za wolno stojący dom, tak? To jest i ogrzanie tego domu, i nawet opłacenie części rachunków, prawda, reszty, masz dom. A w Polsce, szanowni państwo, yy, stumetrowe mieszkania, znaczy się osiemdziesięciometrowe mieszkania, nawet nie domy, osiemdziesięciometrowe mieszkania. Wpaja się, że to trzeba tak dać milion i to są takie złe, niedobre mieszkania za ten milion się wpaja, że tak zostało to napompowane. Raz, dwa, trzy, szanowni państwo, i kredyty mamy na siedem i pół procent, R R S O mniej więcej, prawda, yy, nawet jak sprawdzimy na siedem, nawet jak sprawdzimy na siedem, to jest sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy złote sama rata. Za byle mieszkanie, szanowni państwo, yy, dwa miesięczne wynagrodzenia minimalne w Polsce. Za mieszkania. Za mieszkania, a tu mamy dom w Sheffield, domy w Sheffield, tak, domy w Sheffield, tak, czyli, szanowni państwo, za minimalne wynagrodzenie w Sheffield, minimalne brytyjskie wynagrodzenie w Sheffield, kupisz sobie dom, opłacisz tą ratę, opłacisz gaz i ewentualnie elektryczność, może ci się uda jeszcze elektryczność, a w Polsce za minimalne wynagrodzenie opłacisz tylko pół raty. Pół raty i pięć procent, prawda, pół z kawałkiem. A gdzie cała rata? To są dwa minimalne wynagrodzenia, a gdzie ogrzewanie, a gdzie prąd? Szanowni Państwo, i to nie jest dom, tylko osiemdziesięciometrowe mieszkanka. I to jedne z najtańszych. Jedne z najtańszych, bo ja tutaj pokazuję, szanowni Państwo, detached houses, czyli wolno stojące domy. Mógłbym sprawdzić, szanowni Państwo, mieszkanka albo w ogóle jakieś takie tarasowe, osiemdziesięciometrowe, to one są jeszcze tańsze. One są jeszcze tańsze. To, co się zrobiło w Polsce, jak ja, wiecie co, jak ja słyszę jakiekolwiek głosy o jakiejś dobrej sytuacji ekonomicznej w Polsce, to mówię, gdzie ci ludzie się urodzili, skąd oni są, o czym oni mówią?
O czym oni mówią? Naprawdę, większość tych wszystkich komentujących, szanowni państwo, zachwalających sytuację w Polsce, yy, ma kuku, po prostu. Oni mają kuku, szanowni państwo. Oni mają takie kuku. Rzecz jest w tym, że wielu z nich naprawdę nie jest kupiona. Wielu z nich, szanowni państwo, naprawdę yy, wierzy w to wszystko. <laughs> Oni w to wszystko wierzą, naprawdę. Oni wierzą, że kraj, w którym, szanowni państwo, że kraj, w którym yy, mamy sytuację w tak, taką, że ty w zagranicznym dyskoncie, bo w Polsce w zagranicznych dyskontach się płaci, wiecie, dwa i pół raza mniej niż w tych samych dyskontach, co w Wielkiej Brytanii, bo w Wielkiej Brytanii są dyskonty, są sklepy, są firmy, które też są w Polsce. I to są ani brytyjskie, ani polskie, tak więc zagraniczne, na przykład niemieckie. I w tych niemieckich tam trzeba zapłacić minimum dwa, dwa i pół raza więcej, w porywach trzy razy więcej, ale ceny w sklepach mają podobne, a w Polsce się płaci dwa, dwa i pół raza mniej, tak? No, w porywach czasem trzy, w zależności od tego, gdzie akurat wzrosła płaca minimalna i jaki jest kurs walutowy funta, euro, złotego, tak? Jak można mówić, że my mamy, że my się rozwijamy? Przecież to jest, wiecie, to jest taka kpina, to jest taka kpina, szanowni państwo, naprawdę, puszczajcie to ekonomistom, szanowni państwo, puszczajcie to w swoich szkołach, puszczajcie to na uniwersytetach, puszczaj, nie, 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 niech wykładowcy puszczają to swoim uczniom, uczniowie swoim wykładowcom, yy, nauczyciele swoim uczniom, uczniowie swoim nauczycielom. Yy, Niech będzie wstyd tym, tym profesorom. Są prawdziwi profesorowie, prawdziwi doktorzy, są prawdziwi ludzie ekonomii, finansów, prawda? Bo wiecie, bo, bo ja rozróżniam, prawda, ekonomistę, doktora ekonomii, a doktora, na przykład doktora, doktora, prawda, medycyny, bo to są dwie różne rzeczy, bo doktor medycyny, on rzeczywiście staje się tam doktorem, leczy, prawda, jeden gorszy, drugi lepszy, no i on jest tam doktorem, no i on jest, prawda, chirurgiem kimś, no to on rzeczywiście się zna, powiedzmy, na rzeczy, tak? Jeden gorzej, drugi mniej, doktor doktorowi nierówny, ale można powiedzieć, że oni są doktorami, oni się na rzeczy znają. A problem jest w tym, że z profesorami ekonomii, że są niektórzy normalni, ale problem jest w tym, że pro-, znaczna część profesorów ekonomii yy, gada głupoty po prostu, bo tego, yy, bo, z, bo za to nie ma, <laughs> wiecie, profesor ekonomii może mieć profesurę i może opowiadać głupoty, jeżeli chce. To nie ma żadnego znaczenia. Wiecie, bo jak, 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 jak lekarz będzie ci robił yy, to, jak to się nazywa, jak lekarz będzie ci robił operację, to on nie może robić co chce, on musi tą operację zrobić dobrze, dlatego, dlatego ja rozróżniam doktorów, prawdziwych doktorów, prawda, medycyny na przykład i doktorów, yy, wiecie, ekonomii, co niektórych, którzy klepią głupoty, ale nie wszyscy klepią głupoty, ale nawet tacy, którzy wiedzą, że klepią głupoty, robią to specjalnie, bo są kupieni na polityczne zamówienie. No bo Musimy odróżnić naukę od propagandy. W medycynie, powiedzmy, wiecie, medycyna jest różna, już nie roznośmy się, ale wiecie, w medycynie, w inżynierii, w matematyce, no to tam nie ma z... Może w medycynie jest dużo na dywagację, ale wiecie, no, yy, ale nie ma zbytnio takiego pola do dywagacji, wiecie, no w inżynierii, no jest jak jest i koniec, prawda? Coś możesz wymyśleć, możesz być jakimś innowatorem, prawda? Ale no inżynieria to inżynieria, to ma, ma stać, prawda? Fizyka tam, yy, tam na siebie kilogramy naciskają lub odpychają, <laughs> prawda? Tak, tak to działa, prawda? I tego nie zmienisz, tak? Nie możesz sobie czegoś tam zmienić praw fizyki, prawda? I tyle, tak? A problem jest taki w ekonomii i problem jest taki w finansach, że znaczna część tych ekonomistów to są, szanowni państwo, yy, to oni po prostu mówią nieprawdę, okropieństwa opowiadają. Nie mówię, że każdy, bo nie, ale tak niestety, szanowni państwo, jest. Prawdziwy naukowiec nie będzie, prawdziwy doktor ekonomii, prawdziwy doktor, profesor ekonomii nie będzie się bał puścić to swoim uczniom, nie będzie się bał, szanowni państwo, puścić to y, swoim studentom. Wiecie dlaczego? Bo on, jeżeli gdzieś ja powiem jakąś głupotę, prawda? No to on będzie wiedział, że to jest głupota i się nie będzie wstydził z tym polemizować. Ale wie, że jeżeli powiem coś mądrego, to on też powie, że taka jest prawda, bo na tym polega nauka. Nauka nie polega na tym, aby udowodnić, że ja mam rację, nawet gdy ja nie mam racji. Nauka polega na tym, aby dążyć do, szanowni państwo, prawdy, tak? No i prawdziwy człowiek, który chce dążyć do prawdy, on się nie, on się nie boi rozmawiać, on się nie boi debatować. Tylko my w Polsce nie mamy wpojonej debaty, bo między innymi w Sejmie nie debatują, tam nie ma debaty, prawda? Tam powinna być debata, prawda? Powinni, powinni ze sobą rozmawiać, powinni wstawać, siadać i rozmawiać ze sobą, prawda? Tak jak na przykład w parlamencie brytyjskim, że pytania siada, pytania siada, prawda? Yy, pre, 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 premier jest pod odstrzałem pytań na przykład od wielu tam innych tam, jest debata, powiedzmy, jakaś tam debata, tam też już to zanika, prawda, bo ale, yy, ale jest, ale jest, a u nas w ogóle nie ma debaty w rzeczywistości. U nas my nie wiemy, co to jest debata, tym bardziej nie wiemy, co to jest debata, szanowni państwo, naukowa, żeby dążyć do prawdy, żeby rozmawiać. Nie, tu się bać, nie można rozmawiać. To jest tak, nie można rozmawiać, nie, ma, nie, nie można, bo ja powiem i, i na ten temat nie można już dyskutować. To jest, wiecie, to, to jest bzdura jakaś totalna, prawda? Przecież debata to jest najlepsza rzecz, yy, dzięki której człowiek dochodzi do jakichś tam w ogóle... Yy, to, na tym nawet polega A I. Przecież A I ma taki algorytm debatowy, prawda? To jak ktoś ma, jest człowiekiem uczonym, to to wie, że jak to działa to A I. On ma taki pogląd debatowy raczej, prawda? Debatuje sam z sobą, pokazuje to czy tamto, tak?
Ale jest skłonny do debaty. A I jest bardziej skłonny do debaty niż znaczna część uczonych na świecie ogólnie, na świecie, prawda? Bo oni bardzo często są zacietrzewieni. Taka jest różnica, szanowni państwo. No i o to chodzi, że jak można mówić, że nasza nieruchomościowa sytuacja jest dobra, jeżeli, szanowni państwo, u nas osiemdziesięciometrowe mieszkanka, w, tylko takie gorsze, bo takie gorsze są tak napompowane ceną, prawda, i tym, że właśnie tam w Wielkiej Brytanii jest podatek od zakupu nieruchomości, o to chodzi, prawda, bo tam, tam jest podatek do trzystu tysięcy czy do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, w ogóle podatku nie płacisz od zakupu nieruchomości, jeżeli będziesz w niej mieszkać, ale jeżeli chcesz inwestycyjną, to musisz zapłacić, a jeżeli chcesz mieć kredyt pod zakup nieruchomości, pod inwestycje, no to też jest to bardziej obciążone i tak dalej, to inaczej wygląda, prawda? Yy, yy, U nas, u nas rynek nieruchomości to jest rynek, w którym, gdzie zagraniczni inwestorzy są zwolnieni z uiszczenia podatku, a w Wielkiej Brytanii nawet trzeba zapłacić dziesięć procent podatku od zakupu nieruchomości pod inwestycję. Jakby nieruchomość za dwa miliony funtów z Londynu, to jest, trzeba zapłacić ćwierć miliona podatku. Trzeba zapłacić ćwierć miliona podatku, tak? Funtów. Funtów, tak? Czyli milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych podatku trzeba zapłacić w Londynie, żeby kupić nieruchomość za dwa miliony funtów, tak? Jeżeli mamy taki, to takie są podatki, w Polsce tego nie ma. Tak? Dlatego nasze są ceny nieruchomości napompowane, a ich już są nawet niższe, no bo widzimy Sheffield, no i weźmy taki Sheffield, no i porówna-, porównajmy sobie Sheffield, Kraków, Wrocław, Poznań, Gdańsk, prawda? Porównajmy sobie, no i się okazuje, że w Sheffield, w Sheffield kupisz sobie piękny, wolno stojący dom, piękny, wolny, stojący dom w nominalnej cenie osiemdziesięciometrowego byle jakiego mieszkanka z tych miast. Szanowni Państwo, kiepsko skomunikowanego, bo to gdzieś tam na obrzeżach byś musiał kupić, prawda? Taka jest prawda. A jeżeli jeszcze popatrzymy poza nominalne ceny, no to przecież to już w ogóle nawet się tego nie da porównać, bo to zwykłe mieszkanko osiemdziesięciometrowe, które jest w normalnej wielkości dla normalnej rodziny dwu, tam z dwójką dzieci, no to mniejsze to już nie powinno być. Yy, ja wiem, że my w Polsce mamy kuku, że my uważamy, że rodzina to może mieszkać na czterdziestu pięciu metrach, no ale my mamy kuku, prawda? No mamy kuku, pra- po prostu. I szanowni Państwo, yy, i jest to sytuacja, w której u nas to osiemdziesięciometrowe mieszkanko kiepsko skomunikowane w nie najlepszym stanie tak zostało napompowane, że kosztuje tyle samo, co dom wolno stojący, ładnie wyremontowany w Sheffield.
Tak? Ale, na, ale jakby patrzeć purchasing power parity, no to szanowni państwo, Polak na taką ratę musi pracować dwa miesiące na płacy minimalnej, a Brytyjczyk tylko sześćdziesiąt procent miesiąca, tak? Czyli tam trzy tygodnie, tak? Trzy tygodnie. Brytyjczyk wystarczy, że pracuje trzy tygodnie, a Polak dwa miesiące na samą ratę, tak? Polak, żeby opłacić ratę, ogrzewanie i prąd, właściwie musi pracować dwa i pół miesiąca, dwa i pół miesiąca do trzech miesięcy, a Brytyjczyk miesiąc. Czyli Polak musi pracować trzy razy dłużej, żeby sobie kupić osiemdziesięciometrowe takie o mieszkanie, a Brytyjczyk trzy tygodnie w Sheffield, żeby sobie kupić piękny domek. Rozumiemy? Tu, tu się w ogóle nawet nie da się tego porównać, szanowni państwo. Dlatego ja tłumaczyłem, że Mateusz Morawiecki, to co on zrobił, wprowadzając te niebezpieczne kredyty, pompując to wszystko, te ceny nieruchomości, rozdając te osiemset plus, on zniszczył po prostu polskiego złotego, on zniszczył rynek nieruchomości, prawda, między innymi Donald Tusk też, prawda, bo, bo pompowali te ceny, rozumiemy, pompowali te ceny, a y, mogli też je pompować, bo nie ma tego podatku takiego samego jak w Rzymie, Barcelonie i w Londynie. Bo wiecie, w Warszawie wystarczy zapłacić dwa P C C, yy, a w Londynie niektóre nieruchomości na trzynaście, czternaście, piętnaście procent, tak? Rozumiemy to? Jeżeli to są te droższe, droższe, no nawet do piętnastu procent dochodzi, prawda, te braki, no tak. Dlatego nasze są skrajnie napompowane i będą, i sytuacja jest tak tragiczna, że my się z tego nie wypitolimy nigdy, szanowni państwo. To, że nam wzrosła płaca minimalna do osiemset dwudziestu euro, no ale popatrzmy na inne aspekty. Gigantyczne oprocentowanie, gigantycznie napompowane ceny nieruchomości, gigantyczne ceny gazu, elektryczności. To jest tak niewspółmierne. Jeżeli ktoś nie rozumie, że my żeśmy się cofnęli do czasów balcerowiczowskich, to też ma kuku, no. Szanowni państwo, też ma kuku, wiecie, ludzie mówią, no tak, ale wtedy nie było co jeść. Ja pamiętam, ja byłem mały, jak był Balcerowicz, szanowni państwo, było co jeść, ale była tragedia tak ogólnie, tak? I jako tako, no była bida przecież w tej Polsce w latach dziewięćdziesiątych, prawda? Ale ludzie też sobie dawali i mówili tacy, co? I mówili, że jest dobrze. No niektórym było dobrze. Dzisiaj też jest niektórym dobrze, ale całe społeczeństwo jest tak przeorane, yy, i tylko jedzie jeszcze na oparach. Jeszcze jedziemy na oparach, szanowni państwo. Aż dramatycznym ruchem Donald Tusk, zobaczymy, jakie to będzie miało implikacje, razem ze swoim rządem wprowadził wczoraj bodajże dwudziestodziewięcioprocentowy podatek, który będzie z powrotem spadał w następnych latach od banków, prawda? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Szanowni państwo, co się z tego wszystkiego stanie, prawda? Yy, dwudziestodziewięcioprocentowy podatek na finansowanie armii. No, no bo kto by miał niby ich bronić, prawda? Przecież te wszystkie, szanowni państwo, nieruchomości są zakredytowane w zagranicznych bankach i w spółkach Skarbu Państwa, tak? Przecież one Nie należą do ciebie, są napompowane, ale tutaj też nie jest droga, bo, szanowni państwo, w Polsce to się nigdy nie zmieni. Jeżeli te ceny nieruchomości dalej będą pompowane, ja to tłumaczyłem w roku dwa tysiące, to, że to, co robi Mateusz Morawiecki, że to, co robił Mateusz Morawiecki i ten jego minister Buda, no to jest wyrok, wyrok dla polskich rodzin. To jest wyrok dla naszego narodu. Większego wroga nam nie mogli spuścić wtedy na rynek nieruchomości jak Mateusz Morawiecki i ten Buda, prawda? No a wszystko podpisał Duda. Buda, Duda, prawda? No i zgnębić luda. Tak jest, szanowni państwo. Buda, Duda zgnębił polskiego luda. Taka rzeczywistość. I to się, wiecie, bo to, to jest wszystko tak dramatyczne, że ciężko, ciężko, wiecie, ciężko, ciężko to przek-, ciężko to przekazać ludziom, którzy tego nie rozumieją, prawda? I to się dalej toczy, tylko że w Polsce, wiecie co? Nie ma tej debaty i nie będzie. Nie ma tej debaty i nie będzie. Nie ma i tej... Będziemy za darmo oddawać nasze nieruchomości, tak? W Londynie będą, do Londynu jak przyjedzie ktoś, będzie płacił ćwierć miliona podatku za kupienia, ćwierć miliona funtów podatku, czyli wiecie, milion dwieście tysięcy podatku, szpital wtedy ma pieniądze, gmina, miasto, a my za darmo, dodatkowo za darmo rozda-, Ka-, król Karol kupił królowej Karolinie, prawda, po osiemset złotych na łeb ludziom spoza Unii Europejskiej, tak? Karol podpisał, prawda? Karol zniszczył właśnie Polskę, szanowni państwo, zniszczył emerytów przez yy, króla Karola, yy, który kupił za nasze królowej Karolinie korale yy, kolor, koloru, szanowni państwo, krwistego narodu polskiego. No taka jest rzecz, szanowni państwo. Yy, przez, przez to, co zrobił Karol, jutro powinniśmy podwyższyć wiek emerytalny do sześćdziesiątego ósmego roku życia znienacka w dwadzieścia cztery godziny. Karol to właśnie nam wczoraj uczynił. Brawo, Karol! Brawo, król Karol kupił królowej Karolinie. Tak jest, szanowni państwo. Karol nas dojechał, najpierw Duduś nas dojeżdżał. No i to, i to, i to jest ta emanacja. I to jest ta emanacja. Najpierw na masową skalę żeśmy rozdali nieruchomości bez podatku, a w Londynie trzeba pod ćwierć miliona funtów zapłacić podatku za kupno nieruchomości. Teraz rozdajemy na masową skalę pieniędzy, których nie mamy. My ich nie mamy. Ja będę to powtarzał, do, bo ludzie są za młodzi po prostu chyba. Karol jest po prostu młody i Karol chyba tego nie wie. Ale ja przypominam teraz Karolowi, szanowni państwo, że dwadzieścia pięć lat temu ludzie jeździli, no wiadomo, Karol miał wtedy mało lat, prawda? Ile miał Karol wtedy lat? piętnaście, prawda? Może nie pamięta takich rzeczy, bo się zajmował może innymi rzeczami, ale ja pamiętam. dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, szanowni państwo, ludzie jeździli trzydzieści lat temu. Skąd się wzięły pieniądze na pięćset plus, szanowni państwo? I na te wszystkie dopłaty wzięły się stąd, szanowni państwo, że Polacy jeszcze nawet przed wejściem do Unii Europejskiej na masową skalę jeździli do takich, wiecie, można powiedzieć, egzotycznych krajów zarobkowych z perspektywy większości ludzi dzisiaj, jak Grecja. Ludzie jeździli do Grecji.
Zarabiać. Ludzie jeździli do Włoch zarabiać, żeby przysłać tysiąc złotych miesięcznie, żeby polskie dzieci miały co żreć, szanowni państwo. I skąd się wzięła premia, że w dwa tysiące, szanowni państwo, czternastym roku Koczkodan warszawski zobaczył, a patrz, tu taka nadwyżka, taka premia pieniężna, którą y, Polacy jeździli, wypracowali nawet w Grecji i Włoszech, prawda, tam jeździli, żeby po tysiąc złotych wysłać swoim dzieciom, żeby miały co żreć, prawda, i zaczęli rozdawać te pięćset plus z tej premii. Ale przecież, szanowni państwo, oni tego nie wiedzą, tak? No i jeszcze przyszedł król Karol i król Karol porozdaje, wiecie, ludzie jeździli cały miesiąc, harowali za granicą dwadzieścia, żeby tysiąc złotych do Polski przysłać, szanowni państwo, a Karol tysiąc złotych ludziom za darmo rozdaje, a Karol i Duduś i Buda i Duda, szanowni państwo, za darmo nasze nieruchomości rozdają. Jak idziesz do Londynu, do Barcelony, to musisz zapłacić dziesięć procent podatku, a my za frajer rozdajemy. I są napompowane ceny nieruchomości, przez co banki, szanowni państwo, nakręcają dalej tą lichwę kredytową niespotykaną, szanowni państwo, niespotykaną, bo nigdy ceny nieruchomości nie były tak napompowane w Polsce jak dzisiaj i, i w, razem w mieszance z tym gigantycznym lichwiarskim kredytem, który się nazywa w Polsce dla niepoznaki kredytem hipotecznym, to jest mieszanka wybuchowa. Szanowni państwo, my jesteśmy tak skończeni, tylko oni dolewają, ten, dawaj tej oliwy, dawaj jeszcze, dawaj. To jest, szanowni państwo, szaleństwo, co się dzisiaj dzieje. Przypominam jeszcze raz, pamiętajmy, zanim wrócisz do Polski, pamiętaj, że w Sheffield za minimalne wynagrodzenie w byle robocie kupisz sobie dom i opłacisz, tak? Opłacisz ratę, opłacisz gaz. W Polsce, jeżeli na przykład pracujesz tam w jakimś dyskoncie, prawda? Na przykład niemieckim, ale jeżeli przyjedziesz do Polski i będziesz pracować w tym samym niemieckim dyskoncie, to za, za tą samą robotę, którą wykonujesz tam, w Polsce będziesz mógł sobie opłacić nie dom i nie ogrzewanie, a trzydziestopięciometrową klitkę. trzydziestopięciometrową klitkę bez ogrzewania. trzydziestopięciometrową, taka jest, a będziesz jeszcze za jedzenie płacił w tym dyskoncie więcej jak tam w Wielkiej Brytanii. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo, w Polsce. <laughs> Polska to jest, szanowni państwo, Balcerowicz. Aż dzisiaj, szanowni państwo, Balcerowicz sobie przypomniał i jego pupilek, szanowni państwo, yy, Petru. Petru, widzicie, Hołownia odchodzi i Petru się pokazał. Trzeba, Petru się pokazał. Szanowni państwo, mamy czasy balcerowiczowskie na, na turborysorach. Wysyłamy to do znajomych, puszczamy na uniwersytetach. Taka jest prawda ekonomiczna o Polsce. To jest nasza, szanowni państwo, gospodarka. A polska gospodarka składa się z, z, nie z kredytów hipotecznych, a z lichwy hipotecznej. Nie, szanowni państwo, z rynku nieruchomości, a z feudału nieruchomościowego. I szanowni państwo, y, y, Polska także y, składa się y, z, z nędznych, z nędzników, z nędzników, którą, które się Polakom płaci, nędzniki. Nam nie płacą pieniędzmi, tylko nędznikami nam płacą, nędznikami, nędzniki nam rzucają, a za to wszystko płaci polska działalność gospodarcza, a za inwestycje, szanowni państwo, w polskie nieruchomości przecież ktoś musi zapłacić ten podatek. No i kto płaci? No, szanowni państwo, polski emeryt, szanowni państwo, i polska emerytka, którzy mają po trzysta pięćdziesiąt euro, szanowni państwo, emerytury. Zapraszam do subskrybowania i klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć!